Gdzieś bardzo, bardzo daleko leciały sobie listy. Tak, tak, to listy do świętego Mikołaja. Dzięki nim Mikołaj wie, o czym marzy każde dziecko. Hmm, hmm. kogoś tu brakuje. List od dzieci już przyszła. Haniu? Witam cię w moim domu. Będę już wstawał, bo dzieci czekają. O, to są moi mali pomocnicy. Te słodziaki są ze mną wszędzie. i tu też. Wezmę tylko moje okulary. O, o, już lepiej. Haniu? Przed zaśnięciem czytałem o tobie: Wiem, że mieszkasz z rodzicami. Jesteś z Wielkiej Brytanii, prawda? Wszyscy mówią, że bardzo szybko rośniesz, i masz już trzy latka. Podobno bardzo lubisz budować z klocków. Chciałbym Cię pochwalić za to, że bardzo kochasz rodziców. Wiem też, że chodzisz już do przedszkola. Ha, A to chyba twoje zdjęcie z wakacji, no, ale cudownie. No dobrze, już wystarczy. Ech, chodźmy lepiej sprawdzić listy od dzieci, to jest najważniejsza sprawa. Ech, nie, zaraz, zaraz. Nie mogę wyjść w piżamie, wy znowu będę śmiał się z mojego wielkiego brzucha. Muszę jakoś opanować ten artystyczny chaos na mojej głowie. A, tak, tak, gwiazdeczko. Wiem, że to nie fryzura na balkar nawałowy. Czekaj, może wąsa podednę. Nie, wąsa lepiej, nie. Tysiąc lat mi rusło. A wąs musi być. Mikołaj bez wąsów, jak święta bez Mikołaja. Jak flip bez felapa No cóż, chodźmy już sprawdzić te listy I... ha, ha, ha. Tak, czapka z głowy, Mikołaj gotowy Tutaj przychodzą listy od dzieci z całego świata Zobaczmy, co tu mamy, o co mnie ktoś prosi o, ktoś zamówił sobie muczka. Tylko jak go zapakować? Co my tu jeszcze mamy? A, zamówienie na misie. Dobrze, dobrze. Tylko nie widzę zamówienia na Twój prezent. Czy Aby na pewno jesteś na mojej liście grzecznych dzieci? Nie Marcie, zaraz zapytam elfa obserwatora, który cały rok cię obserwował. Na pewno nam pomoże. Zadzwońmy do niego. Tam elfa obserwatora, tak dzwonię w sprawie, a już wiem! Tak, tak. Przekażę, oczywiście. A. Haniu, Elw Obserwator przekazał mi, że czasami nie sprzątasz zabawek. Czy to prawda? Przekazał też zalecenie. Bądź zawsze taka, jaka jesteś. Na pewno dasz sobie radę. Zaraz, zaraz, a lista grzecznych dzieci powiedział, że jest tu na biurku Ojejku, jak ja teraz sprawdzę, czy jesteś na tej liście Mam na to sposób Co ja bym zrobił bez tych moich ukrytych talentów? Zobaczmy, czy jest tu twoje zdjęcie Czekaj, a, a tutaj nie ma, a tu też nie ma. O, chyba jest. A, cudownie. Znaczy to, że jesteś na liście grzecznych dzieci. A, gratuluję. Co jeszcze tu mamy? O, to tutaj mieszkasz, prawda? Wiem, bo czasem moje elfy tam zaglądają. Haniu? Hmm... Tylko co z twoim prezentem? No, trzeba koniecznie zawiadomić elfy, że jesteś na liście grzecznych dzieci, żeby zdążył zapakować prezent na sanie. Ach wiem, co zrobię. Będę musiał wysłać ten list. No leć, kochany. Wróćmy czym prędzej do moich elfów zapytać, co z twoim prezentem. O, a co tam moje małe elfiki? Faktycznie zapomniałbym o czymś bardzo ważnym. Haniu? Poznajesz. Umieściłem te zdjęcia tutaj, bo wiem, że oni naprawdę mocno cię kochają. To prawdziwe szczęście mieć takie osoby wokół siebie. Gdy skończysz oglądać ten film, pamiętaj, żeby przytulić i powiedzieć, że też ich bardzo mocno kochasz. <śmienny> O, kochane elfy Słuchajcie, mam dla was jedno specjalne zamówienie na prezent Czy dostaliście ode mnie list? E, tak? wyśmienicie No to gdzie są te prezenty? Ha, ha, ta, ha. ha, Twój prezent jest już na saniach Świetnie, czyli możemy ruszać Prezenty mam Ranifery najeżdżone Oj, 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 oj. Mam nadzieję, że pamiętam, gdzie są hamulce. Cała na przydróż. Uh, uh, uh. oh, oh, ale prędkość. Oh. Oh, oh. Oh, oh, oh. Tylko gdzie ty mieszkasz? A, spytam elfa obserwatora. Halo? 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 A zasnął chyba. Od dziś nazwę go Elfem Śpiochem. Zobaczmy, gdzie mieszkasz. A, to tutaj, prawda? O, wy Teraz na pewno do ciebie trafię. No, w drogę. We wish, you we, wish you we wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year